Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj barki. Kolejny wariant, którego jeszcze Wam nie pokazywałem. Ostatnimi czasy pokazywałem Wam w przód, po skosie, na bok. Ale teraz dodajemy jeden wariant i odpoczywamy u góry, przesuwając u góry. Zobaczcie. Idziemy od przodu do tyłu i wracamy od tyłu do przodu. Jak to wygląda? Sprawdźmy. Tu kawałeczek. Jeszcze w bok. I teraz tu jeszcze. Tak. Tu. I jeszcze tutaj z przodu. Tak. I całkiem. I jeszcze raz. I jeszcze raz. 10, 2, 3, 4. Teraz wy musicie sprawdzić, jak to weszło, jak się czujecie. Zobaczcie, jaka pompa.